Sylwester na Zanzibarze. Dzień to już nie pamiętam który. Czołóweczka i lecimy z tematem. Ach, zaczynamy kolejny dzień. Kawa. Zobaczymy, co dalej. Zobaczcie, przyjechali z Polski, jakby deszczu nie widzieli. Nagrywa to to. <laughs> To deszcz jest, normalny deszcz.
Spędzisz to nie?
Co to za sportowiec?
O, Oluś.
Opa!
A, jeszcze poprawka. Wiek.
Jest! <laughs> My już zaczynamy imprezę sylwestrową, u nas jest dwudziesta, właśnie się organizujemy u naszych znajomych. Dzisiaj będziemy mieli pięknego Sylwestra, bo w naturalnym środowisku parkiet taneczny jest nieograniczony. Ognisko, tam z tyłu jest ocean, musicie mi uwierzyć. Tu jest mój synek Wario. Huma hama, huma hama. Jest. <laughs> Jest. Jest. Mamy tak zwane międzynarodowe. Tam, tam jest damka z Polski. Senegal. Senegal?
Uganda.
Oh fuck, Uganda. I am the you, Uganda. <laughs> What? Motorek jest, tak. Tutaj mamy stolik, właśnie dziewczyny przygotowują. Jest w ogóle tak gorąco. Co? Przygotowują właśnie tutaj jedzonko. Nawet balony mamy, ale w sumie to one będą przez trzy sekundy. <laughs> Ale lampki eleganckie tu wuja. Ula czarownica piecze ziemniory.
Haba, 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 haba.
Haba, haba. Black and white.
Asian white.
Asian, no Asian.
Black and Asian.
Nie.
No.
Ostatnie minuty tego dobrego roku. Yeah.
Ty, bo prosty, nie polubię cię.
Koniec z nami.
No koniec. Jest dziesięć?
Ola, ale wstrząśnij go, nie? Pokaż, jak to się robi.
Powiedz, kiedy będzie dziesięć.
Szampana jak się otwiera.
Brodaty, chodź bliżej, koło ciotki.
Nie pokażę.
dziesięć? Ile?
Klamki!
Ile?
Ola, wzbudź go.
Five, four, three, two, one. Hey, yeah! Woo!
To smaczne.
Yeah! Yeah!
Szampan.
Hey! Black lady, come on to me! Hakuna Matata, te! Juuu!
Ją
Wszystkiego najlepszego, ciocia.
najlepszego. Ej.
Oby nam się. No ja tylko filmy wam w głowie, no te, te komputery tylko.
Zdrówko wuja.
Buzia, mua!
Mua! Ty chuju, ty.
Ja pierniczę. Zdrówka, ciocia. Okej?
Yeah.
No drink? A. <laughs> Zamyślił. Oby to się. Mua.
That's not. That's not the.
Mua.
That's not the hotel I thought.
Jest! Pierwszy już nastał. Już mamy to. Wszystkiego najlepszego. Życzę ja, wujek Porada, i życzę moja żonka Aleksandra. Prawda, żonko? Szczęśliwego, spokojnego.
Yeah, come on, you know.
Ty, ślub jest, ja pierniczę, namówię. Tam, tam, ta, tam. Daniel! Remek?
Już. Jeszcze sześć, sześć to jeszcze.
Remek, talk to you po polsku?
What?
<laughs> Tak to jest. Remek już od trzech tygodni non stop uczy się języków. To nie to, co wy myślicie, że on sobie szuka żony. On już zna Suahili, zna angielski, niemiecki. Aha, aha, aha.
Happy New Year!
Hey!
Happy New Year!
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 Jak znasz, to śpiewaj, nie mi tu nogą kopiesz.